Poznaj
Pasztet.
Może dzisiaj nie będzie przepisu na króliczy pasztet, ale dzisiaj złożymy królika z klocków LEGO. Siema moi drodzy, ja jestem Crazy Famol, dzisiaj jest ze mną gość specjalny Lukas Widas, czyli Leon. Przywitaj się.
Siema.
I dzisiaj będziemy składać mój pierwszy zestaw z LEGO Dreamzzz, czyli Izzie i króliczek Bunchu. Izzie i króliczek Bunchu kosztują 95 zł katalogowo, lecz na Alto, moi drodzy, możecie kupić go za 69 zł. Teraz na ekranie macie właśnie jego cenę. Natomiast ten zestaw zawiera 259 elementów. Co prawda ten zestaw jest bardziej skierowany dla dziewczyn, ten króliczek Bunchu, a Mateo i Ziblo są bardziej skierowany jako zestaw dla chłopaków. Więc teraz nie przedłużając, otwórzmy te pudełko. Leon, zechciałbyś otworzyć to pudełko?
No. Oczywiście.
No to otwieramy, moi drodzy.
Otwieramy tego dziada.
No, już zaraz powiem wam, ile tu jest tutaj woreczek. Do ile jest woreczków? 3.
3.
No i...
Instrukcja. Uje.
No, zobaczcie tą instrukcję, moi drodzy.
Wow. Wow.
Ta instrukcja naprawdę jest zarąbista. Zobaczcie, jak się prezentuje ten Bunchu na wrotkach po prostu. Jak widać, koszmarnik przed nim ucieka, mały Bunchu krzyczy Aaaa! A Izzie na głowę króliczka Bunchu ścigają właśnie koszmarnika.
Nie, ej,
Zobaczcie w ogóle, jak ta instrukcja fajnie została zrobiona. Nie wiem, według mnie ta instrukcja to jest mocne 10 na 10, więc co?
bez kitu
No to bierzemy się chyba za składanie króliczka Bunchu, co nie, Leon?
No, ale bez kitu.
No to robimy cięcie i widzimy się zaraz. No tak, żeby nie przedłużać filmu.
Uważam, że Bunchu wyszedł fajnie.
No, Bunchu akurat to według mnie jeden z najlepszych zestawów z LEGO Dreamzzz w taniej cenie.
Spójrzcie na tą figurkę. To w ogóle nie jest tak jak na zestawie, tylko to jest jeszcze bardziej świecące. Miecz to wszystko super.
A jeśli powiedzieć na temat koszmarnika, to wygląda słodziutko, ale ten hełm jest fajny. No można wykorzystać ten hełm do zrobienia na przykład Black Knighta z Fortnite, co nie?
No, to jest fajne. I ten Bunchu mały, świetny.
No, jako pluszak. Dobra, może omówimy tego dużego Bunchu już.
No ma takie wrotki, można było jeszcze zrobić skrzydła, ale mu zrobiliśmy wrotki. Ochraniacze no...
Dobra, tego nie było.
Tak, tego nie było.
Ochraniacze na...
Łapy, łapki.
Weź to przyczep. Dobra, jest. Ochraniacze na łapki. Uszy fajne. Ogonek.
Tylko minus właśnie za tą obudowę z tyłu. Oczywiście są funkcje bawialne, nie? Bo możemy na przykład ruszać mu nadgarstkiem, możemy ruszać mu ręką, możemy mu stópką poruszać.
Tylko szkoda, że jak nie ma bo tych jakby sterowników w tej formie latającej, to tutaj są dwa stady bez sensu.
No właśnie, to są dwie dźwignie, jeśli robicie latającego Bunchu jako pszczołę.
W ogóle ten Bunchu jak lata wtedy, to on ma taki ostry zadek i wtedy jest pszczołą.
No właśnie.
Pszczołą królik. Polecam.
Chociaż czekajcie, pokażę wam to. Tylko... O właśnie, tutaj jest właśnie jako pszczoła właśnie.
O. Świetnie. <laughs> Fajnie wymyślili.
No. No fajnie. No, brawo dla twórców LEGO. Naprawdę postaraj się. No jeśli powiedzieć o Bunchu, to fajny. Według mnie jest jednym ze wspaniałych zestawów właśnie.
Zazdroszczę Famolowi tych z tyłu.
Części właśnie, bo ciekawostką jest to, że te części są wykorzystywane najczęściej w zestawach LEGO Monkie Kid.
No.
Jeśli znacie LEGO Monkie Kid, to chyba wiecie, o co mam na myśli. No, natomiast jeśli chodzi o króliczka Bunchu, to można też go porównać do mechów, na przykład z Marvela czy Star Warsów, które są niestety paskudnymi mechami.
Nie no, ja sobie taki kupiłem i powiedzieli, że jest słaby, bo feta. Ale mi się podobają.
No właśnie, bo...
Z Ninjago są słabe, bo mają takie tylko takie kończyny.
No właśnie, na przykład z Ninjago są słabe mechy jak już.
No, w sumie stąd to też, ale mi zależało.
Oczywiście Bunchu jak Bunchu, nieźle wykonany. Więc jaką byś dał ocenę?
9 na 10.
Tak, dobra.
Chociaż w sumie 9 na 10 w sumie...
Nie aż tak.
Nie, no dobra, 10 na 10. Może być. Zero wątpliwości.
Według mnie 10 na 10, idealny zestaw. Czy się opłaca go kupywać?
To idealnie się złożyło. Idealnie wszystko tak samo mamy.
No. Czy opłaca się go kupywać? Tak. Oczywiście, co prawda, ten zestaw jest, jak mówiłem, bardziej skierowany dla dziewczyn.
Nie no, nie można czymś takim się kierować.
No właśnie, na przykład LEGO Friends czy coś w tym guście, to już jest...
Ja przyznam się, że miałem jeden zestaw LEGO Friends, ale kupiłem go dla części.
No właśnie, bo te części z LEGO Friends są fajne.
Na przykład mój kolega, brat mojego kolegi dostał ten wielki wieżowiec z domku Gabi i tam były super części, na przykład grzebień, jakieś perkusja, znaczy nie perkusja, trąbka.
No. Oczywiście Jeśli chodzi o części też, to na przykład ta klepsydra jest fajnie zrobiona. Można na przykład byłoby w Harrym Potterze wykorzystać. I ten miecz jak mi się też podoba.
Uwaga.
Bo ten miecz mi się troszeczkę kojarzy z tej gry, z Nintendo Switch. Niestety nie wiem, jak się ta gra nazywa, ale pamiętałem. Jak coś, to możecie napisać w komentarzu, jak się ta gra nazywa na Nintendo Switch. To wtedy postaram się przypiąć serduszko, jeśli napiszecie, co to jest za gra z Nintendo Switch. Ale to jest na razie na tyle. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, suba na moim kanale. No i co? No na razie to tyle. No to trzymajcie się i cześć.
Nara.
Yo!